Czasami budujesz skorupę. Taką skorupę, która ma cię uchronić przed złym światem, przed cierpieniem, często oddzielić od innych ludzi. Taka skorupa, która staje się twoim domem, stajesz się twardy i niedostępny dla innych. Pewnie też do końca nie rozumiesz siebie, ale też nie ma do ciebie dostępu Bóg. A Bóg jest tym, który przychodzi ze swoim słowem i to słowo tak opukuje tę skorupę. On sprawdza, czy to ona pęknie, po to, żeby cię to słowo zraniło, po to, żeby cię wyprowadziło do życia z tego grobu, który sobie zbudowałeś. W dzisiejszym słowie prowadzi nas sam Pan Jezus. To On jest tym, który komentuje. To On jest tym, który ma autorytet, by wyjaśnić słowo Pisma. I to, co mówi, to mówi dzisiaj. To jest bardzo trudne do udźwignięcia słowo. Dla nas, którzy chcielibyśmy odroczyć nawrócenie, odłożyć na potem, nie dokończyć jakichś spraw, tylko poczekać, żeby same się zrobiły albo żeby rozeszło się po kościach. A Jezus przychodzi i mówi dzisiaj. Dzisiaj jest czas zbawienia. To jest ten moment, który znakomicie kiedyś tam rozpoznał Zacheusz i po swoim spotkaniu z Jezusem on wszystko zmienia. Jest poruszony. To jest ten moment, w którym w Słowie, to znaczy w Jezusie Chrystusie, przejrzała się jawnogrzesznica i wszystko stało się nowe. To jest Słowo, które stwarza dzisiaj, nie jutro, nie potem, nie w jakimś wiecznym nigdy, ale dzisiaj. Druga rzecz, którą przynosi to Słowo, to przynosi pytanie, czy już płakałeś z powodu Słowa? Naród wybrany, który odbudował świątynię, słucha Słowa Bożego. Oni płaczą, bo to jest konstytucja życia. Nie ma innego lepszego słowa, lepszego komentarza, lepszej drogi, żeby się nie pogubić. Oni już to doskonale wiedzą, bo wrócili z niewoli. I teraz, kiedy słuchają Słowa Bożego, a słuchają Tory, i to naprawdę jest nudna księga, ale oni płaczą ze wzruszenia. Płaczą i uwielbiają Pana Boga. A więc, czy już płakałeś z powodu Słowa? Czy Słowo cię tak dotknęło, że zmusiło do tego, żeby ten mur i ta skorupa pękły?
I ostatnia rzecz. To słowo od Jezusa, to jest słowo z mocą. To nie jest takie niewinne słowo. Jeżeli je podniesiesz, jeżeli pójdziesz za nim, to ono ma moc zmienić to wszystko, co dotychczas było nienaruszalne, nie do zmiany. To wszystko, co dotychczas było zamknięte w grzechu i w jakiejś niemocy. Moc jest zawsze mocą Chrystusa, mocą Słowa. I dlatego jako chrześcijanie potrzebujemy po prostu Słowa, dobrego Słowa. W tym świecie wielu słów, wielu Ewangelii potrzebujemy takiej, która przywraca życie. I to jest Jezus Chrystus.